Zwolnienie z opłaty za maturę.
Ania i Tomek wiedzą już, jakie muszą złożyć niezbędne dokumenty, ile będzie kosztować powtarzanie egzaminów maturalnych i jakie obowiązują ich terminy. Profesor Henryk Zdawalski wyjaśnił im dokładnie wszystkie obowiązujące przepisy. Ale co w sytuacji, jeżeli absolwent chce podejść kolejny raz do egzaminu maturalnego, a jego sytuacja materialna nie pozwala mu na wniesienie opłaty? Jak ma sobie poradzić? Po pierwsze, czy możliwe jest zwolnienie z opłaty za maturę? Tak, możliwe jest zwolnienie z opłaty maturalnej osoby o niskim dochodzie, jeżeli ten dochód nie jest większy niż siedemset pięćdziesiąt cztery złote netto na osobę. Taką decyzję może wydać dyrektor Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej i do niego należy kierować prośbę. Po drugie, wniosek o zwolnienie z opłaty maturalnej. Ten dokument jest niezbędny, aby dyrektor O K E rozpatrzył prośbę o zwolnienie z opłaty. Formularz wniosku można znaleźć na stronach okręgowych komisji egzaminacyjnych w załącznikach do informacji o sposobie organizacji i przeprowadzenia egzaminu maturalnego. Do wniosku należy dołączyć także dokumenty potwierdzające niskie dochody absolwenta szkoły średniej. Po trzecie, jak udokumentować wysokość dochodów? Do wniosku o zwolnienie z opłaty maturalnej należy dołączyć zaświadczenie potwierdzające wysokość dochodów. Może to być oświadczenie o liczbie członków rodziny, zaświadczenie o zarejestrowaniu się w Urzędzie Pracy lub dowód pobierania zasiłku dla bezrobotnych, albo zaświadczenie o korzystaniu ze świadczeń rodzinnych w formie zasiłku rodzinnego lub inny dokument potwierdzający korzystanie z tego zasiłku. Po czwarte, do kiedy należy złożyć wniosek? Wniosek wraz z zaświadczeniem potwierdzającym wysokość dochodów należy złożyć do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku do właściwej Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, w której zdawało się poprzednie egzaminy. A zatem żaden absolwent nie powinien z powodów materialnych rezygnować z ponownego przystąpienia do egzaminów maturalnych. W przypadku złożenia odpowiedniego wniosku zostanie zwolniony z opłaty za maturę. Wróćmy do naszych bohaterów. Przed Anią i Tomkiem ważne chwile. Już niedługo przystąpią ponownie do egzaminu maturalnego. Wyjaśniliśmy im niezbędne procedury, wiedzą teraz, co muszą zrobić, aby móc bez przeszkód przystąpić do matury. Razem z profesorem Zdawalskim życzmy im powodzenia podczas egzaminów.
Informacje o egzaminie maturalnym znajdziesz na stronach Centralnej Komisji Egzaminacyjnej i Okręgowych Komisji Egzaminacyjnych.